Wielki Post dwa tysiące trzynastego roku. Spotkanie w Salezjańskim Ośrodku Misyjnym w Warszawie rozpoczęliśmy drogą krzyżową. Gościem specjalnym był aktor, który nawrócił się na planie filmu opowiadającego właśnie o męce Chrystusa. Pietro Sarubbi, nawrócony jednym spojrzeniem Chrystusa. Aktor zagrał rolę Barabasza w Pasji Mela Gibsona.
Io, io come la maggior parte degli italiani sono nato in una famiglia cristiana, battezzato, prima comunione e poi mi sono perso.
Jak większość Włochów urodziłem się w rodzinie katolickiej. Zostałem ochrzczony, przyjąłem pierwszą komunię świętą, a potem się pogubiłem.
Sono stato lontano dalla Chiesa tanti anni e avevo sempre un rapporto forte con la Madonna.
Przez lata byłem daleko od Kościoła. Mimo wszystko próbowałem modlić się do Matki Bożej.
Anche quando giravo il mondo, ero nei posti più strani della mia vita, pregavo sempre la Madonna, come una madre, come una grande madre che, che mi proteggeva, insomma.
Jeździłem po różnych dziwnych miejscach na świecie. Modliłem się do Matki Bożej jak do matki, która chroniła mnie. Ale byłem daleko od Kościoła.
Però ero lontano dalla Chiesa.
I potem przyszła propozycja zagrania w tym filmie.
E poi, e poi questo film è accaduto.
Mel Gibson poprosił aktora o zagranie w filmie opowiadającym o ostatnich godzinach życia Chrystusa. Pietro jako aktor był sławny, ale przez całe życie czegoś mu brakowało.
Quando, durante la mia vita professionale, io ho fatto tanti film, tanto teatro, tanto successo, ma se non hai una cosa più grande nel tuo cuore, come la fede, qualsiasi cosa che ti accade non ti basta.
W moim życiu zawodowym zagrałem w wielu filmach, sztukach teatralnych, odnosiłem sukcesy. Ale jeśli nie masz w sercu czegoś większego, takiego jak wiara, to nic z tych rzeczy światowych nie spowoduje, że będziesz szczęśliwy. Nie wystarczą pieniądze, sukces, filmy i nagrody.
Non ti bastano i soldi, non ti basta il successo, non ti bastano i film, non ti bastano i premi. E poi ho fatto il film, come ho fatto altri settanta film prima nella mia vita, facendo di tutto, uccidendo, spacciando la droga, torturando.
I potem zagrałem w kolejnym filmie, tak jak grałem w innych siedemdziesięciu filmach. Zwykle na planie filmowym robiłem rzeczy najgorsze z możliwych.
Nei film ho fatto le cose più brutte della mia vita, ma senza problemi.
Sprzedawałem narkotyki, zabijałem, torturowałem ludzi.
E poi mi è capitato di fare questo Barabba, questo piccolo personaggio che io non volevo neanche fare perché era troppo piccolo.
Bez problemu. I potem zagrałem rolę Barabasza, małą rolę. Na początku nie chciałem jej, była zbyt mała dla mnie.
E poi, e poi in questo film, che è durato un anno, un film di solito c'è un mese, un mese e mezzo dura, questo film è durato tantissimo perché Mel Gibson è un perfezionista, usa grandi dettagli, grande attenzione.
Normalnie film jest kręcony przez kilka tygodni, ale Mel Gibson jest perfekcjonistą. Ten film był kręcony cały rok. Mel Gibson jest bardzo szczegółowy w swojej pracy. Na początku, gdy kręciliśmy sceny z Barabaszem, czułem się tak, jakbym kręcił każdy inny film, jakiś film akcji.
Durante questo film mi sono, sono trovato a fare l'inizio come se fosse un film qualsiasi, un film d'azione. Nella seconda parte ho incontrato Gesù, l'attore che faceva Gesù, e nei suoi occhi è accaduto qualcosa di grande, in questo sguardo che mi ha eh, risvegliato, mi ha ridestato,
W drugiej części spotkałem Jezusa, aktora, który grał rolę Jezusa, i w jego oczach zobaczyłem coś wielkiego, coś głębokiego. To spojrzenie mnie przebudziło.
Pietro Sarubbi przez kilka godzin opowiadał młodym ludziom o tym spojrzeniu, o swoim nawróceniu i przemianie całego życia. Gdyby moje życie się nie zmieniło, nie byłbym tutaj u Salezjanów, w Polsce.
E se non fosse cambiata la mia vita non sarei qui dai Salesiani, non sarei qui in Polonia.
Moje życie zmieniło się całkowicie.
E la mia vita è cambiata in tutto, nelle grandi cose.
Wielkie rzeczy zdarzyły się w moim życiu. Zawarłem sakramentalny związek małżeński, ochrzciłem dzieci, przyjąłem sakrament bierzmowania.
Mi sono sposato in chiesa, ho battezzato i miei figli, ho preso la cresima.
Pietro jest szczęśliwy, ciągle uśmiechnięty. Czasem siłuje się jeszcze z Barabaszem, czyli z sobą samym przed nawróceniem, ale wie, od kogo czerpać siłę. Od Jezusa Eucharystycznego i ze słuchania Ewangelii. Jak spotkanie z Barabaszem przeżyli wolontariusze misyjni?
Spotkanie z panem Pietro wywarło na mnie ogromne wrażenie. Opowiedział nam niesamowitą historię, prostymi słowami, które na długo zostaną mi w pamięci. Mimo wszystko, mimo tych wielu pytań i, e, i spotkań, miał dla nas czas, nawet, e, nawet w kawiarence spędzał z nami czas, odpowiadał na dalsze pytania. E, jestem bardzo wdzięczna i szczęśliwa, że mogłam być na tym spotkaniu.
Spotkanie z Pietrem Sarubbim było dla mnie bardzo osobistym spotkaniem, mogłabym powiedzieć, tak jak z bratem. Jestem tutaj pierwszy raz dzisiaj i spotkała mnie taka niespodzianka, żeby móc porozmawiać z człowiekiem, który jest mi bardzo bliski, ponieważ nasze historie są podobne. Oczywiście moje życie nie jest tak bogate i nie ma w nim tylu gwiazd, ile w życiu Pietra Sarubbiego, ale jest między nami coś wspólnego. I moc jego świadectwa, piękny efekt przemiany, który dokonał Bóg w życiu Pietra Sarubbiego, dla mnie jest zapowiedzią pięknej ścieżki, którą Pan szykuje dla wszystkich tych, którzy się do Niego zwrócą. Jestem wzruszona, ogromnie poruszona tym, że jednym spojrzeniem można uzdrowić człowieka, który sam o sobie twierdzi, że upadł tak nisko. Ja też byłam takim człowiekiem, dlatego spotkanie z Pietrem traktuję jako prezent od Boga dla mnie. I gdy dzisiaj stanęliśmy pod obrazem Maryi, mogliśmy sobie wspólnie zrobić zdjęcie. Byłam bardzo szczęśliwa i myślę, że ten uśmiech będzie mi jeszcze długo towarzyszył właśnie z powodu Pietra.
Dziękujemy aktorowi za świadectwo życia, a Chrystusowi za to, że miał tak nowatorski pomysł na stworzenie pokornego narzędzia nowej ewangelizacji w dwudziestym pierwszym wieku. Potulnego baranka z twarzą mafioza, który w przeszłości tryskał złością jak gejzer.